Spójrzcie tylko na to! To rodzina Barry'ego! Pierwszy raz widzę jego rodzinę policyjną. Klikamy play i zobaczmy. O, przestraszyli się, uciekli. Co się stało? Jestem w więzieniu, ale nie byle jakim, bo to rodzina policjantów! Zobaczcie, jak oni wyglądają! Jest bejbuś, jest stary, jest stara. <laughs> Są rodzice, jest bejbuś, wszyscy są policjantami i mnie tutaj uwięzili. Uwięzili, ale jak ja mam stąd uciec? Czekaj, tutaj przez kratkę nie pójdę, nie dam rady. <laughs> Nie przedostanę się, jestem za duży. Kratka jest za mała. Kiblem też nie pójdę, kibel jest zatkany, w ogóle nie działa. Też zlew nie działa. Okej, tylko mamy tutaj rozbić to, brick, czyli rozwal kraty, ja będę w stanie, ale oni się pewnie na mnie rzucą. O, będzie trzeba uważać. Dobra, ja to rozwalę, a wy widzowie możecie wejść na mój sklep i zobaczyć. Słuchajcie, nowość na moim sklepie, koc SmileSlowa, woohoo! Zobaczcie tylko na to, jaki wielki koc jest dostępny na moim sklepie smileslow.pl, zapraszam was. A do każdego zamówienia też dorzucam zdjęcie z autografem i gratis naklejki. Też jest nowa kolekcja SmileSlow Team, bluzy, koszulki, koc, widzicie, poduszki tak samo, zobacz. <laughs> Poduszka, grafika z dwóch stron i z jednej, drugiej, eleganckie, mięciutkie przede wszystkim. Nawet jeszcze mamy szaliki. Dobra, ale weźmy się skupmy. Weźmy się skupmy. Wy możecie wejść smileslow.pl, zapraszam was, a teraz musimy uciec przed właśnie tą rodziną. 3, 2, 1 i... Pum, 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 uciekamy w nogi! O, widzą mnie czy nie? Nie, stoją w miejscu. Halo? A nie widzą mnie! A! Jak mnie ścigają! Co jest? Ten mu na plecy wszedł staremu. Ej, zostawcie mnie, rodzina policyjna w familii Barry'ego. Uciekamy. Czekaj, gdzie mam uciąć? Gdzie mam uciec? Gdzie mam uciec? Nie, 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 nie. Ej, nie zapali mnie. Ha, nie możecie mnie zapać, cieniasy. Nie możecie mnie zapać i co? Ej, co jest? Ej, co mi robi? Co to było? Ej, dobra, to było creepy. Widzieliście to na mnie? Rzucili się razem we trójkę na mnie. <laughs> Dobra, lecimy dalej, zobaczmy, co będzie dalej. Idziemy, nie przechodzimy, musimy uciec stąd. Zostawcie mnie! Ej, tam jest jakiś automat. Szybko, uciekam, uciekam, nie, ej, ten na plecy wszedł, w ogóle, jakie to jest śmieszne. No, weźmy tutaj coś, mleko jakieś? Biorę mleko. Biorę mleko, wziąłem mleko! A co teraz? A! Nie, bo mnie zapią! <laughs> Wziąłem mleko, a po co mi mleko? No, idziemy teraz do góry. Ktoś jest uwięziony! O nie, biedny więzień! O, współczułem mu. O nie, oni idą za mną? Nie, stoją w miejscu, dobra. Biedny, jaki chudy, głodzą go, nie dają mu jeść. Dobra, widzowie, a wy możecie mnie nakarmić. Kliknijcie łapeczkę. <laughs> Ej, kto chce mnie nakarmić? Ja będę jadł łapeczki, te. Jak klikniecie, to ja sobie zjem jedną, drugą, a subskrypcja daje mi obiad. <laughs> Możecie kliknąć subskrypcję jedną, ja się śmieję, ale możecie zostawić, ja se sprawdzę, kto subskrybuje, a kto lajkuje. Z góry każdemu dziękuję, taka fajna subskrypcja. <laughs> Chciałbym mieć taką, ale to tylko wy możecie dać. Dobra, weźmy się skupmy, weźmy tutaj, przejdźmy. Strzałka prowadzi prosto, więc idziemy prosto. Dobra, idziemy teraz tutaj, hop, przeskakujemy, klikamy przycisk, dobra, teraz to odblokowałem, żeby przejść dalej, przeskoczyć. I zobaczymy, jak uciekniemy z nowego więzienia Family Barry. Ej, coś tam widzę! Kto tam jest? Kto to jest? Kto to był? Co to było?
Co to było, ja się pytam, lol, to było creepy. Ej, to jest jakaś nowa postać, nie wiedziałem o tym. Dobra, ja teraz się boję bardziej. <laughs> Widzę, zostawcie łapeczkę. Dobra, idziemy teraz tutaj, o, przeskoczyłem, ledwo co. No, a teraz musimy przejść. O, jest jakiś dziwny zielony koleś, dead. On ma napisane śmierć. Co? Ja się boję teraz, serio. Dobra, weźmy teraz, kliknijmy to. Jakiś nowy potwór, co to jest? <gasps> On jest w środku, patrz na to! To jest jakiś potwór w... A! Złapał mnie! Złapał mnie! Co to było? LOL! Ej, dobra, to jest jeszcze gorsze więzienie niż takim jeszcze nie byłem w więzieniu. Ja muszę to kliknąć, okej, teraz muszę przejść dalej. Uwaga! Przyszedłem, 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 dobra. Ej, tu jest jakiś koleś, kliknę to przycisk. O, otwarte jest, dobra. A tam jest zamknięte? Tu jest zamknięte, nie? Okej, tu jest zamknięte, da, tu nie przeskoczymy, idziemy tędy. I for the police king. On jest king, czyli smok, policjant? Nie. Dobra, idziemy teraz tutaj. To są postacie bardzo ciężkie do przejścia. Teraz idziemy tutaj, musimy... Mamy Police Daycare. Co? Ej, tu jest przedszkole policyjne? Co jest? <laughs> Error. Ej, co się stało? You kicked... Zostajesz skikowany. Ej, dostałem kika z gry! Wywalili mnie z gry! I jestem tutaj z powrotem zamknięty! Co jest grane? Jeszcze raz muszę to przechodzić. Dobra, teraz okej, to się pojawiło. Dobra, idziemy jeszcze raz. Dostałem normalnie kika z gry i muszę drugi raz to przejść, lol. Jeszcze raz wchodzimy, uwaga. Jeszcze raz, uwaga, nie kikujcie mnie, proszę! Nie wywalajcie mnie z gry. Dobra, jestem? Okej, chyba nie dostałem kika, dobra, teraz żyję. Mamy tęczę i to jest przedszkole dla policjantów. Czajcie, przedszkole dla policjantów dzidziusi. Jaki dzidziuś? Dzidziuś policjant, lol. Ja się boję takich, dobra, idziemy, biorę mleko. Okej, drugie mleko zebrałem, bo trzy mleka trzeba zabrać. Okej, klikamy teraz. Przedszkole dla policjantów, no tego jeszcze nie widziałem. Dobra, idziemy teraz tu prosto, nawet, ej, dziewczynka policjant. <laughs> Ej, dobre. Idziemy, klikamy przycisk, teraz tutaj musimy przejść, trampolina jest. Siu, lecimy wysoko. Dobra, teraz tutaj tu przechodzimy. Ej, co to za zielony? Zielony bejbuś policjant, no nie, serio? Ile tu jest policjantów? Ej, to jest przedszkole policji, lol. A teraz musimy tu przejść, bo tędy przejdę, nie. Ej, tu jest jakiś Co to było? Co to było, widzieliście? <laughs> Jeszcze raz. Dziecko policjant mnie złapał i mnie rozwalił! To jest! Nie no, takich rzeczy to jeszcze nie widział. Dobra, idziemy teraz tutaj, przechodzimy. Przedszkole nie da rady, bo tam jakiś dzidziuś śpi i nas łapie od razu, gdy go budzimy. Więc nie możemy spać na dół. Patrzcie, jak on wygląda. O, dobra, dzidziuś policjant, to ja nie chcę takiego wielkiego, grubego. <laughs> Dobra, idziemy teraz tutaj, teraz tu przeskakujemy, dobra, okej, idziemy prosto. Coś tu jest napisane. Here rule if want you listen. Jeśli chcesz żyć, musisz mnie słuchać. Okej, dobra, musimy go słuchać. Nie będę nikogo słuchał, nie będę słuchał policjanta. Ej, patrz, mogę tu przeskoczyć? O nie, nie wiem, czy dam radę. Uuu, jest, dałem radę! Dałem radę bez planków. Patrz, tam są policjanci, jacy grubi. Jaki wielki policjant jest, taki duży w ogóle. No, idziemy dalej, teraz musimy przejść prosto. Okej, tam jest jakieś... Co jest? Tu ludzi wciągają do środka!
Dobra, w tym więzieniu nieźle się bawią. <laughs> Ej, dobra, to jest... Patrzcie, te wciągnęło dziewczynę. A teraz przeskaczemy. Oj, żeby mnie nie wciągnęło. Uuu, skaczę, nie! Wciągnęło mnie. Ej, ciężko tu w ogóle to zrobić, serio. Jak to jest w ogóle przyszykowane? O, przeszedłem na drugą. Nie, nie mogę, jeszcze raz muszę iść, teraz musimy przeskoczyć. Patrz, ta dziewczyna też skacze. Ciężko tutaj przeskoczyć. Uwaga, odbijamy się, odbijamy się, odbijamy się. Uuu, lecę, jestem, dałem radę. Dobra, przeskoczyłem, teraz tutaj musimy przejść, otwieramy te drzwi. Pum, przechodzimy dalej. Teraz mamy kolejną trampolinę, dużo mamy trampolin, ja lubię trampolinę, a wy lubicie? Napiszcie w komentarzu, czy skakaliście kiedyś na trampolinie. Jestem ciekawy, przydam wam serduszko. A idziemy raz tutaj, ops, ops. I teraz klikam przycisk. Dobra, przeskakujemy, hops, idziemy dalej. Ciekawe, co będzie na końcu. Teraz mamy, co to jest? Police Pet Shield. Policyjny pies! Yeah! Tu będzie boss policyjny, serio. Ej, dobra, idziemy dalej, otwieramy. Nie, nie, czemu? A tutaj muszę przejść, dobra. Okej, bokiem przechodzimy, bokiem, bokiem przechodzimy, rozwalamy to. Idziemy, teraz tutaj muszę przeskoczyć. Mamy jakąś tęczę. Teraz mamy... O nie, tu są policyjny pies, tu jest! Tu jest policyjny pies! Zostaw mnie! O, policyjny pies, jak chłop wygląda! A! Złapał mnie! Złapał mnie! Ła, zostałem zagryziony. O nie, jak uciec przed takim policyjnym psem? A jeszcze raz, uwaga, idziemy teraz tu. Uciekam szybko. No znowu mnie złapał, no co jest? Ej, czemu mnie od razu łapie? To nie fair. Jak mu uciec? Mogę iść prawą stroną czy lewą? Czekaj, może lewą, może tędy. Ale tędy nie da rady. Ej, muszę iść środkiem, nie da rady tędy. Uuu, szybko idę, szybko idę, szybko idę, przeskakuję! O, szybko, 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 teraz na prawo, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo! Jest, uciekam, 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 szybko! Jest! O, co za pies? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to było? Co to było? Jaki wielki trzygłowy pies policyjny! No nie, serio? Jo, dobra, ej, to już jest mocne, serio. Takiego ja już nie widział. Dobra, idziemy teraz tędy. Hop, przeskakujemy, robimy parkura! A, padłem. Ej, ciężko to, ten posterunek policji w ogóle jest mega ciężki. Ciekawy. Co, od nowa? Nie! Nie, już od nowa? Nie, nie, tutaj nie ma psa. Okej, tędy, dobra, już myślałem, że od nowa, to już bym nie chciał. A idziemy teraz tędy, muszę przeskoczyć. Jest, przeskoczyłem, przeskoczyłem, jest, idę, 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 idę. Jest, dałem radę, dałem radę, teraz klikamy to. Okej, klikam open. Co się otworzyło? Wiatrak, wiatrak wieje. Wiatrak wieje, okej, dobra, idziemy dalej. Nie wiem, teraz idziemy teraz tutaj prosto. Dobra, tam było off 4 life, co? Life, off 4, 4 życia stracone. Aha, to mam tylko 4 życia? O nie. O nie, o nie, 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 ja nie mogę mieć tylko 4 żyć. No, idziemy teraz do góry. Tu jest oko, policjant patrzy przez tego, patrz przez ścianę. <laughs> Lol. No, a teraz musimy tu przejść, jest jakiś dynamit. A, muszę wziąć dynamit, żeby wysadzić tutaj. Okej, rozumiem. A wezmę dynamit, okej, biorę. Pół! A w ogóle ktoś się spuścił toalety. Fuj, zielone! <laughs> A idziemy dalej. Otwieramy to i teraz musimy to wysadzić. Wysadzam, wysadzam! Pu, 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 pu! Wysadzamy! Uwaga, wybuchnie! I... Pum!
Pum. Halo? Ej, czemu to się nie wysadza? Ej, czemu to się nie wysadza? O nie, jak mam to jeszcze raz wziąć? Trzeba jeszcze raz get, okej. Trzeba jeszcze raz get, dobra. Jeszcze raz muszę to wziąć. Drop tool, no jak to wysadzić? Co jest grane? Nie mogę tego wysadzić. Ej, czemu to się nie wysadza w ogóle? Jeszcze raz, czekaj. Muszę to rzucić może. Uwaga, rzucam. Ej, czemu to się nie wysadza? Co jest grane? Nie mogę tego wysadzić. Jak to rozwalić? Znaczy, czekaj, tutaj nie mogę przejść, nie? Nie mogę przejść. Ej, to oko w ogóle się rusza, widzicie? Ej, jak to rozwalić? Jak ja mam przejść dalej? Czekaj, jeszcze raz, bo to nie działa. Czekaj, jeszcze raz wejdę, okej. I drop tool, ale co drop... O! Dobra, miałem w to wejść! Lol, przestraszyłem się. <gasps> Drużyna, ej, inni policjanci są, to jest policyjna szkoła! Nie, więzienie, szkoła, przedszkole! I co jeszcze? Psy, tu wszystko jest, to jest najgorsze więzienie, najgorszego już nie widziałem. No, i teraz idziemy tutaj, musimy parkura. A czy ja jest radne? Zapali! Złapali mnie! Ja! Ej, ucznie policjanci mnie złapali. Dobra, idziemy jeszcze, muszę zrobić parkura, skaczemy, nie możemy spaść na dół. Uwaga, biegnę teraz tutaj, teraz tu, dobra, przeskoczymy, parkour, pu, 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 skaczemy, nie! Aj, złapali mnie, czemu oni w ogóle słyszą? Ej, ja słyszę ich jak konie. Oni robią... <laughs> Idziemy teraz tutaj, hop, przeskakujemy. Teraz musimy tu przejść, hops, hops, drugi raz, parkura robię. Uuu, dobra, przeżyliśmy, daliśmy radę, teraz musimy to otworzyć. Otwieramy. Okej, przechodzimy dalej. Teraz idziemy prosto, co to jest? Co to jest? No nie, serio? Serio, widzowie? Ja w szoku. <laughs> Co to jest? Patrz na to. Ja mam się z nim bić? Ej, zostaw mnie! Dźwignia otwiera, uciekam, uciekam, nogi! Jaki wielki! Wow, to jest boss jakiś, ale nie mam... O, nie mogę już przejść. Dobra, szybko uciekam. Ej, ej, coś mnie zapało. Co to było? Ej, dobra, <laughs> ja w szoku. Ej, dobra, to jest mocne więzienie, nie? Jak to mam zrobić? Uciekamy, czekaj, muszę ominąć te kaczki. Tu jest policjant smok, czajcie, policjant smok. No, otwieramy teraz to. Case, uciekamy, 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 uciekamy. No, tam są jacyś więźniowie. Co mam teraz zrobić? Jakiś elektryka power? I buy morph, okej, nie chcę. No, idziemy teraz sobie, przeskakuję. O nie, spadłem na dół. Spadłem na dół, no. Jeszcze raz, czekajcie, muszę przejść tutaj, dobra. Teraz tu, okej, przechodzę. Nie, ciu! No co znowu, nie mogę się dolecieć, ej. No nie można dolecieć, widzowie. Serio, to jest jakoś zbugowane. Jeszcze raz, uwaga. Skaczemy, pum, pum i pum, lecę! Okej, jest, przeszedłem, dobra, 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 teraz tutaj, teraz skaczemy na lewo, dobra. No nie, no spadłem! No jak to mam przejść, no? Co jest grane? To jest ciężkie, dobra, jeszcze raz. Uwaga, wchodziła trampolinę.
Dobra, teraz tutaj przeskakujemy, dobra, i teraz co mam zrobić? Jak ja to mam przejść? Czy tu coś jest? Mam na to stanąć? A, dobra, na to stanąć, lol. Okej, przeskoczyłem, dobra, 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 jest, wszedłem. No, a teraz mamy, tu jest więzień, o patrz, ten smutny, biedny se siedzi, a ten ćwiczy umieśniony. Tu są więźniowie. A tu jest jakiś, który się podpiera. A bierzemy mleko. O, wziąłem mleko. Patrz, odblokowałem coś. Odblokowałem coś, lol. A co odblokowałem? Odblokowałem morfa! Jestem więźniem teraz! <laughs> Dobra. Odblokowałem morfa, widzowie, lol. A idziemy teraz, skaczę, teraz patrzcie, jestem więźniem. I czu, idziemy, idziemy, idziemy. Teraz tutaj. O, co to jest? Co jest grane? Co to jest? Aaaa, zostaw mnie! Jak ja mam go rozwalić? Jak ja mam go rozwalić? Zostaw mnie, ty koleś! O nie, on mnie nawala, jak on wygląda! Zostaw mnie, szybko uciekamy, czemu nie mogę wyjść? Rozwal to, nie mnie! Ej, jak stąd wyjść? A, jak stąd wyjść, jak stąd wyjść? Rozwalił mnie! Ej, nie miałem jak stąd wyjść, no to nie fair. Nie miałem serio jak stąd wyjść. Co teraz, mamy z nim się znowu zmierzyć? A jak go pokonać, jak ja nie mam broni żadnej? Żadnej. Ej, jak go a tutaj mam broń, strzelam do niego! A masz, rozwalę cię! Pu, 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 nawalam w niego, nawalam w niego! A masz, rozwalę cię! Pu, pu, dostaję w czachę mu, w głowę, mu w głowę, mu w głowę! A masz w oczy teraz! On ma dużo życia, dużo życia ma. Uważajmy, żeby mnie tylko nie rozwalił. A masz, rozwalę cię, zły policjancie! To jest ciężki policjant, on nazywa się Hard Policeman. A masz w zęby, a masz w oczy, pum, w oczy dostaję, a masz drugie oko, a masz trzecie. Nawalam mu w zęby. A masz, a masz, a masz, rozwalę cię, rozwalę cię. Ała, dostałem ja. Czekaj, muszę tu stać chyba. Ale on jest ciężki, ma dużo życia w ogóle. Ale bardzo dużo życia. A masz w zęby, w oczy, pu, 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 ale mu w oko nawalam. A masz w jedno, w drugie, a masz w czaszkę. A masz, padaj ty, rozwalę cię, policjancie. Pu, dostaję, jest, rozwaliłem go. Jest, uciekł, dobra, odblokowaliśmy, uciekamy szybko w nogi. Dobra, jest, daliśmy radę, daliśmy radę. A teraz musimy tu przejść, dobra. Okej, teraz wsiadamy, co to jest w ogóle? Jaki wielki wóz. Ej, o ma... Jaki, to będzie przyspieszenie, to będzie szybkie przyspieszenie, uwaga, wsiadamy, odpalamy. Jedziemy, jedziemy! O, zasuwamy, jedyma, szybciej, szybciej, Stefan. Miau, miau. Ale jedyma, ale jedyma, o, dojechaliśmy, teraz co mamy? O, jest, mamy, jesteśmy do... Co ty? I teraz jesteśmy, co tutaj jest jakiś niebieski przycisk? Tu jest czerwony. Ej, potrafię szybciej biegać. Aha, i skakać, dobra. Szybciej biegamy i szybciej skaczemy. Woo, mogę skakać, daliśmy radę, jesteśmy na końcu. I teraz mamy play again i teraz mamy next chapter. Uwaga, wchodzimy do next chapter, czyli to jest następny poziom. To jest następne dokończenie. A możemy zrobić to już jutro, widzowie. Czekaj, wchodzę, uwaga, co to będzie? Teleporting. Tepa. <gasps> Police girl! O nie, teraz policyjna dziewczyna! O, dobra, ja się tego boję, dobra, to już w następnym filmie, widzowie. A wy możecie wejść na mój sklep, kocy są dostępne, SmileSlow Team, zapraszam was. Taki właśnie mam koc, jest dostępny, duży, woohoo! Koc SmileSlow Team, zapraszam, widzimy się jutro, odcinki są codziennie. I co, dziękuję za oglądanie, do jutra! Ra! <laughs>